Siemanko! My dzisiaj jesteśmy na pauzie weekendowej pod Londynem i lecimy sobie do hotelu. Tam zostawiliśmy ciężarówkę, zaraz przyjedzie po nas Bolcik i uciekamy do hotelu, a później na zwiedzanie Londynu. Także zapraszamy Was serdecznie, żebyście z nami zostali. Słuchajcie, Bolt nam nawalił po raz pierwszy. Czekaliśmy godzinę i nie przyjechał, no nie? A zaakceptował gościu kurs. W końcu dzwoniłam do tego ich supportu całego. No i co? No i musieliśmy my zrezygnować z tego kursu. Dla mnie tacy kierowcy to są po prostu, no dramat. No, przecież mógł ten kurs po prostu odwołać, jak mu nie pasował, a nie kręcił się wokół lotniska Heathrow, a po nas nie przyjechał, więc w końcu przerzuciliśmy się i zamówiliśmy Ubera, był w 3 minuty. Magia, po prostu magia. No i teraz idziemy Uberem. Dobra, dotarliśmy do naszego hotelu, chociaż nie było to łatwe. Długo jechaliśmy, ale całkiem spoko. Sporo jeszcze zobaczyliśmy po drodze, bo przez Kensington jechaliśmy. Także luzik, a teraz czekamy, żeby nam ktoś otworzył, bo jest zamknięte. Okej, godzinę później dostaliśmy pokój na drugim piętrze. Nagrywamy, póki jest czysto. <laughs> Malutki, 6 metrów kwadratowych, ale najważniejsze, że łazienka nie z firanką, znaczy łazienka, że prysznic nie z firanką, tylko normalny. Bardzo ładnie, czysto.
Widok zobacz, jaki mamy.
No widok to widzę, że mamy przecudowny.
Na wieżę tam którąś.
No. A, czekaj. <laughs> Czekaj, coś tam jest. Nie, przez ten brud nie... <laughs>
<laughs> O!
O! Coś tam mamy.
Jest, no widok rewelacja, no.
<laughs> Ale my to nie dla widoku przyjechaliśmy. Dobra, kończymy room tour. <laughs> I idziemy. Na co, Piotruś, idziemy? Na zakupsy. Dla mnie.
No zakupy psowe.
Tak, <laughs> dobra. Ale żeśmy przyjechali jak typowi Polacy. Szkoda, że nie torba z Biedry, no nie?
Ale najważniejsze wziąłem.
No wiesz co? W łeb dostaniesz z tym winem.
No wziąłem sobie, jakbym się odwodnił, nie?
To wiesz, że alkohol odwadnia? <laughs> Głupol, no.
No ja sobie poobserwuję.
Jeszcze wam powiem jedną rzecz, bo ten hotel to jest naprawdę mega, bo w Londynie zazwyczaj, wiecie, standard jest taki wczesny PRL, a tu jest naprawdę fajnie, nowocześnie. I druga sprawa, nie powiedziałam wam, ile zapłaciliśmy. Jest pandemia, więc <laughs> ceny są naprawdę super. Zapłaciliśmy 300 zł za dwie noce ze śniadaniem.
Czajcie? Coś takiego i to w samym centrum Londynu, no nie? My jesteśmy zaraz koło Pałacu Buckingham, także to się nazywa życie na farcie. <laughs> Przechodzimy właśnie obok Pałacu Buckinghamów. Czajcie, jak jest tu mało ludzi. Ja jeszcze tak mało osób nie widziałam nigdy.
Znaczy dla Sylwii to jest mało, dla mnie to już jest dużo.
A byłam nieraz.
Ale skoro tak mówi, to pewnie ma rację.
Co ty? Zazwyczaj ten cały plac jest tu zawalony. Ja byłam zawsze w lato, tak? Więc tu wszystko było zawalone. Ja w ogóle nie ogarniam. Jak ja tu byłam, to ludzie nie chodzili na czerwonym świetle. <laughs> Cały czas zapierdzielają na czerwonym świetle.
A my jak debile takie wieśnioki stoimy.
Ta. Wieśniaki stoimy i czekamy na zielone.
<laughs>
A, masakra. Ale powiem wam, że Londyn ma swój zapach, ma swój styl. Tutaj człowiek zupełnie inaczej się czuje. Idziemy przez park, zobaczcie, jak dużo ludzi jest, jak dużo robi sobie pikniki. To tutaj jest standard. Ja jak pracowałam w Londynie, to tutaj ludzie nie idą na lunch do kawiarni czy gdzieś, do jakiegoś baru, tylko biorą wszystko na wynos i idą sobie do parków zjeść na trawce. To jest też mega. A i dobra, Oxford Street, proszę Państwa. A tłumy jak zawsze. Ale aż dziwne, że w pandemii też da radę. Jak widać, w Wielkiej Brytanii da radę wszystko. Żeby nie było, ja tam jestem za. Człowiek czuje, że żyje, a nie wegetuje. Idziemy do Primarka i do Footlockera. Nie chce nam się więcej chodzić po sklepach, a później coś do jedzonka wpadnie i jakiś chill nad Tamizą. Zrobiliśmy zakupy, później pokażemy, co kupiliśmy. Chociaż ja już mogę buciki swoje pokazać. <laughs> Super są, bardzo mi się podobają. I jesteśmy na burgerku. Piotrek już się nie mógł doczekać, musi jeść. My wyszliśmy właśnie z hotelu naszego tutaj i idziemy na zwiedzanko. Będziemy z wami po kolei zwiedzać cały Londyn. Mamy nadzieję, że czasu nam wystarczy, bo jest plan strasznie napięty. Także do zobaczenia z pierwszego miejsca, czyli z Harrodsa. No i jesteśmy pod Harrodsem, jednym z największych domów towarowych. Tutaj są oczywiście te wszystkie fancy marki, no nie? Zaraz go wam pokażę. Jeszcze będzie na zwolnionym tempie. No generalnie piękny budynek, tak? Mało kogo stać, żeby tu w środku kupować, ale warto przyjść chociaż zobaczyć budynek i okolice.
Dotarliśmy pod Marble Arch. To jest ten łuk, co kiedyś służył za wejście do pałacu Buckingham. Teraz go przenieśli. Tutaj panowie stoją, palemki będą sadzone. Nam już nogi w tyłek wchodzą. A teraz mamy 2,2 kilometra tam, żeby dojść do pałacu Kensington. Także na grubo, nie wiem, skończymy z pęcherzami na stopach i choroba wie co jeszcze. <laughs> Kupiliśmy jeszcze sobie Oyster Card, czyli taką kartę, na którą się doładowuje i możecie sobie z nią jeździć autobusami na przykład. O niej napiszę na blogu, nie będę teraz mówiła, bo to za długo się zejdzie. W każdym razie za 10 funtów możemy jeździć autobusami ile chcemy, ale akurat mamy takiego pecha, że stąd nie ma autobusu, którym moglibyśmy podjechać pod Kensington, bo i tak musimy iść, i tak musimy iść. Spójrzcie, w Hyde Parku możecie się nawet wybrać na przejażdżkę konną. Spoko, co? W ogóle fajne jest to, że tu w Londynie tych parków jest od cholery. Pfu, ale kurzą. Nie wyburzają tak jak u nas, nie stawiają wieżowców. Strefy zielone do strefy zielonej i koniec, kropka. Tak ma być, tak ma zostać. Ludzie mają gdzie pójść, gdzie odpocząć pomiędzy godzinami pracy. Mogą się uwalić na trawce i poleżeć, pouziemiać się, <laughs> zjeść piknik. No
Zjeść piknik?
No, a co się je?
Piknik się rozkłada chyba.
No ale też się je.
Nie wiem.
No jedzenie z tego, z piknika jak zabierzesz. No dobra, mogą zrobić sobie piknik na trawie, no ja pierdzielę. Zaraz będziesz ty gadał. <laughs> Zobaczymy, bo zawsze mnie <laughs> typuje do gadania. Dobra, w każdym razie u nas też tak powinni zrobić, że w miastach strefy zielone, koniec, nie ma wyburzania parków, jest sadzenie drzew, pielęgnowanie i tyle, a nie, bo zaraz będziemy żyli w jednym wielkim po prostu ta betonowa dżungla, nic więcej.
Betonowej dżungli.
Dobra, w końcu <laughs> dojdziemy do tego Kensington, czy nie?
Kiedyś tak.
Kiedyś ta. Jeszcze do pałacu nie doszliśmy, ale zobaczcie, jesteśmy we włoskich ogrodach. Jak pięknie.
To nic, pokaż jaka tam fura.
<laughs> Fura.
Rolls Royce.
Fura jest tam. A tu są fontanny. Idziemy bliżej. Odpoczniemy sobie chwilę. Bo mnie te stopy pieką niemiłosiernie już. I będziemy szli dalej. Przyszliśmy pod ten pomnik księcia Alberta. On był mężem swojej kuzynki, tak Piotrek?
Tak, podobno tak.
Królowej Wiktorii, o.
No pomnik jak pomnik, <laughs> no, ale już jak byliśmy tak blisko, to szkoda było nie przyjść. A teraz tak, jakbyście chcieli pospacerować bogatymi dzielnicami Londynu, to tutaj to są po prostu takie koty. Przed każdym budynkiem to wiecie, jakiś Rolls Royce, McLaren, Lamborghini, albo przynajmniej najnowszy Mercedes, no to już najmarniej.
Od Brabusa.
<laughs> Ta, od Brabusa się zaczynają. Nie no, serio, tutaj tymi uliczkami wszystkimi warto sobie pochodzić, jak lubicie popatrzeć na taki blichtr i splendor. A tutaj jest Royal Albert Hall, a tam chyba kawałek dalej jest Muzeum Historii Naturalnej. Ja marzyłam, żeby tu przyjść, szczególnie po obejrzeniu Nocy w Muzeum. Ona była co prawda w Nowym Jorku, no ale tu jest bardzo podobne to muzeum. Bardzo chciałam tu przyjść, ale oczywiście jest zamknięte. A bilety są darmowe, z tego co kojarzę.
Tak, darmowe.
No. Także szkoda, ale to nie nasz ostatni raz w Londynie. Ja wiem, że zawsze to mówię przy każdym mieście, <laughs> ale taka jest prawda. No nie, Piotruś?
No tak.
Dotarliśmy wreszcie. Jesteśmy przy pałacu Kensington. Kiedyś tu mieszkał Karol i Diana do jej śmierci, a teraz tak naprawdę po części inni członkowie rodziny królewskiej czasem tu pomieszkują, tak Piotrek?
Znaczy no mieszkają tutaj, jak nie mają swoich rezydencji.
No.
To tutaj mają.
I generalnie można go zwiedzać, tylko obecnie jest zamknięty pewnie przez korona time.
COVID, no. Jak wszystko. It's corona time. <laughs>
<laughs> Jak ja byłam tutaj w 2014 roku, to zwiedzało się go za 20 funtów.
No to teraz tak samo jest.
Tak?
17 funtów, 18,5 chyba z darowizny.
O, no to spoko.
A tu mamy pomnik tej królowej czy Wiktorii.
<laughs> Królowej Wiktorii, no. Tu jest pomnik. Tu jest... Co to jest? Dla mnie to staw, ale to jakoś się nazywa.
No to jest staw, taki okrągły staw.
Okrągły staw.
No, mówmy po polsku mówmy.
<laughs> Może jesteśmy takimi przewodnikami, że ja pierdolę.
No napisane na Google jest round pan.
<laughs> Round pound, czyli okrągły staw, no tak.
No to co tu dużo.
No dobra, to jeszcze zbliżonko na Pałac Kensington i dalej zabieramy Was do Notting Hill. Jesteśmy na Notting Hill. Na razie na początku. Tam dalej są te wszystkie kolorowe kamienice. I tam się właśnie udajemy. No i doszliśmy, moi drodzy, tu już są pierwsze te kolorowe kamienice. I wchodzimy tutaj. Piotrek już tam zdjęcie robi.
Zobaczcie, jakie tęczowe budyneczki. Jak ci się podoba?
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, no nie? Dobra, przejdziemy się, zobaczymy, czy oprócz tego jeszcze coś jest do pokazania. I uciekamy do Camden Town i Camden Market. Odbiliśmy z uliczki Portobello na jakąś tutaj malutką inną. I zobaczcie, są te wszystkie piękne pastelowe budyneczki. Ślicznie to wygląda. A to chyba już nasze ostatki zwiedzania Notting Hill, bo mamy jeszcze sporo do zwiedzania, już jest 14, <laughs> także musimy uciekać. Złapaliśmy sobie autobus 31 z Notting Hill do Camden Town. No i lecimy na Camden Market, tam coś zjemy ze street foodu nad kanałem. I później czeka nas dworzec King's Cross i centrum. A jest, nie wiem, koło 15 już, no nie? Także czas nas goni nieubłaganie.
Jest 14:30.
14:30, no. Że zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Zrobione 15 tysięcy kroków prawie.
15 tysięcy kroków już mamy, no nie? <laughs> Także jeszcze trochę przed nami. Do zobaczenia w Camden Town. Dojechaliśmy do Camden Town, jesteśmy przy Camden Lock i Camden Market, <laughs> wszystko w jednym. Ale nie gadamy z wami, bo mamy misję, Piotrek jest głodny, <laughs> więc musimy szybko jakiegoś street fooda znaleźć, zjeść i dopiero będziemy wam pokazywać Camden. Kupiliśmy jedzonko, razem zapłaciliśmy za to wszystko 17 funtów, to 9 z kolą, a to 7. To jest indyjskie, a to nie wiem co jest, po prostu podeszłam do stoiska, a facet zaczął mi wszystko <laughs> nakładać, co tam było, no nie. Nawet się nie pytał, co chce, no nie, Piotrek?
Tak.
<laughs> Po prostu mówił, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre i mi wkłada. <laughs> Także spoko. Dobra, jemy. Byliśmy zaraz po jedzonku w Cyberdogu. Cyberdog jest takim sklepem, a jak byś to określił? Futurystycznym. <laughs> Futurystycznym, z ubraniami takimi futurystycznymi i świecącymi w ultrafiolecie. Ja mam stamtąd czapkę, nie pamiętam już ile za nią zapłaciłam. Jest super i Piotruś, co teraz było fajnego? Koszulki, no nie? Zarąbiste były koszulki i Pio właśnie się waha, czy chce, czy nie chce <laughs> wrócić po koszulkę. Ale tak świecą, super są, naprawdę. Takie nakrapiane, wiecie, różne kolory. Nie pokażę wam. <laughs> Mi się ułożyło, że te rogi masz. <laughs> Nie pokażę Wam, bo tam jest zakaz w środku nagrywania i fotografowania. Ale naprawdę jak będziecie na Camden Market, to jest zaraz tu obok wejścia, warto przyjść i sobie chociaż popatrzeć. Tam jest wieczna impreza w środku. Generalnie powiem Wam, że nie wiem, czy już mówiłam, ale Camden jest jednym z moich ulubionych miejsc <laughs> w Londynie, bo tu dostaniecie wszystko, dosłownie wszystko. Jedzenie, tanie, drogie, jakie kto chce i preferuje. Dostaniecie ubrania, ubrania vintage, ubrania nowe, ubrania używane, ubrania po prostu futurystyczne albo jakieś takie odjechane konkretnie, naprawdę konkretnie <laughs> tutaj się nie pierdzielą. O Jezu, a teraz jesteśmy przy atomówkach. Ubrania z atomówkami, wszystko, po prostu wszystko. Są też rzeczy do domu, różne takie bibeloty z drugiej ręki, antyki. Ciężko tak naprawdę powiedzieć, co tu jest, bo tu jest autentycznie wszystko.
Wszystko jest.
<laughs> Wszystko. Wszystko w różnych cenach, a jak czegoś nie mają, a o to zapytacie, to wam załatwią, no nie? <laughs> Ja różne rzeczy tutaj próbowałam kupić i chcą sprzedać, <laughs> naprawdę chcą sprzedać. Da się kupić, jak się odpowiednio zagada. No ale teraz nas to nie interesuje, lecimy. Ja Piotrkowi tylko chcę pokazać budynki tutaj różne, wam też zaraz pokażemy. I uciekamy dalej do Tower, nie, nie do Tower. Teraz jedziemy na King's Cross, no nie?
Tak.
Tak, na King's Cross. Zobaczymy peron 9 3/4. Zobaczcie sobie jeszcze budynki. Widzicie, co jest na nich? Przeróżne buty. Tutaj też, o, widzicie but? <laughs> Ale kiedyś było więcej takich tutaj ozdób. Nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego pozdejmowali. Kiedyś było multum, po prostu każdy praktycznie budynek miał coś na sobie. No i co tam jeszcze? Widzieliśmy w ogóle po drodze od cholery podróbek. Ja nie wiem, kiedyś albo nie zwracałam na to uwagi, albo nie wiem co, nie widziałam ich. A teraz normalnie na legalu, słuchajcie, stoją na przykład tutaj. Stoją i handlują podróbami. To tak wiecie, perfidnie, no nie? U nas by to nie przeszło. Wólka Kosowska nawet co chwilę są naloty, a co dopiero tutaj tak na legalu po prostu bez niczego stać z podróbami, spoko.